Wieczór listopadowy, a zwłaszcza na początku miesiąca listopada, skłania do swego rodzaju zadumy, refleksji, do sięgania troszkę bardziej w głąb i to nie tylko ze względu na to, że w tym miesiącu w Kościele modlimy się za smarę. ale Jakby nastraja każdego myślącego człowieka do refleksji. Coś się kończy, aby po pewnym czasie rozpocząć mogło się coś. I tak jakby dzisiaj, w tym czasie listopadowym, żegnamy powoli i śpiewamy kołysanki w przyrodzie, aby zasnęła, odpoczęła, by na wiosnę obudzić się i znów nas cieszyć, taki w ten wieczór jesienny, listopadowy gromadzimy się w tym kościele Matki Zbawiciela, aby jakby zaśpiewać kołysankę tym, którzy przed laty zakładali i przez lata tworzyli Chór harmonii w stulecie, setną rocznicę istnienia chmuru Harmonia w Mikołowie przyszedł taki czas, aby nie tylko śpiewać gloria, i nie tylko śpiewać wielkie stolat, ale też z zadumą wspomnieć tych, którzy ten chmur tworzyli, a tworzyli w trudnych czasach, gdy ta Ziemia Potrzebowała jedności. Tworzyli w trudnych czasach, gdzie w tym miejscu trzeba było pogodzić dwie opcje. I tą, która bardzo mocno kierowała się w stronę polskości, tych ziemi, narodu, miejsca, ale również trzeba było pogodzić tych, którzy przez prawie 600 lat tutaj tworzyli kulturę niemiecką. Z tym też trzeba się pogodzić. I dziękujemy Panu Bogu za tych śmiałych ludzi, którzy mimo nieprzychylnych niejednokrotnie głosów zdecydowali się, by na nowo zacząć odtwarzać i tworzyć kulturę polską w Mikołowie, na ziemi śląskiej, która budziła się do tego, aby Znowu po wielu, wielu wiekach poprosić o to, aby tutaj również była Polska za tych nie ludzi, którzy byliby bardzo mocno w swoim, ale za tych, którzy mieli bardzo szeroko otwartą głowę, szeroko otwarte myślenie i chęć do działania za nich dzisiaj dziękujemy i ich wspominamy. Bo gdyby nie ich zabaw i chęć do czynienia wielkich rzeczy dla wspólnoty mikołowskiej, nie byłoby nas dzisiaj w kościele. Nie byłoby tego wspominania, bo nie byłoby chóru harmonia. Dziękujemy Panu Bogu i dziękujemy protoplastom chóru harmonia za to, że zdecydowali się Trudnych czasach na no to, aby ten kur zaistniał. Moi kochani, bardzo serdecznie dziękuję za to, że przybyliście w to miejsce, aby razem, nie powiem ze staruszkiem, bo to są sami młodzi, ale z wiekowym góry, który się liczy, obchodzić święto i wspominać ich czoło. Witam. W pierwszej kolejności na tym koncercie, protagonistów tej uroczystości, a więc sam kur, harmonia z Mikołowa. I tu grunty brawa dla. Z całego serca witam artystów. W tym koncercie, a którzy na co dzień tworzą orkiestrę kameralną Nikołową. I witam również solistów, którzy z imienia i nazwiska będą jeszcze przedstawiani, a którzy w tym momencie. aby to nasze ucztowanie, piękna muzyki i piękna artyzmu nie było od razu w pełni zaspokojone, ale byśmy smakowali tą muzykę i dobro kultury po trochu, byśmy na końcu powiedzieli pięknie. Wszystkim życzę dobrego wieczoru, dobrego pobytu w tym miejscu, a artystom. Tak jak zawsze to tutaj mówię w tym kościele, życzę opieki Matki Bożej i niech święta Cecylia, która jest patronką wszystkich muzyków, wspiera was w tym, aby, abyście poruszyli wszystkie serca, które znajdują się w tej świątyni, aby obchodzić wieczór za zmarłych dylegentów i burzystów Kuru Tego, żeby tego, żebyś się ozwał gromem słowa prawdziwego. Mnie starczy, byle podłogi skrzypnięcie. Pisk myszy, ciche zmarłych w powietrzu przemknięcie. Sen jak na jawie. Szczęść Boże, dobry wieczór Państwu. Witamy na przedostatnim koncercie w naszym roku jubileuszowym. Co roku w Dzień Wszystkich Świętych i w Dzień Zaduszny, na najstarszym i największym cmentarzu obok Bazyliki Świętego Wojciecha w Winkołowie, i teraz i tutaj, na tym cmentarzu, płoną światła na domu dzielaków Najpierw zapalano ogarki, świece, lampki, a teraz nicze. Zawsze z małą biało-czerwoną wstążką i napisem Harmonia. To nasza więź. Ze zmarłych, światła i modlitwy. Tak dzieje się od stu lat. Od stu lat każdego roku, 6 stycznia, odprawiana jest uroczysta msza święta za żywych i zmarłych korzystów. Jesteśmy we wspólnocie z tymi, którzy odeszli już do wieczności. Wspieramy ich modlitwą, a oni podtrzymują nas w chwilach zwątpienia w naszą amatorską działalność. To nie są zwyczaje, to tradycja. Po stu latach należy się im i ich rodzinom oraz nam żyjącym przypomnienie ich imion. Powrót do Polski opisywanych przez wieścia za dusze. Najpierw wymienię dyrygantów. Jedni pracowali z nami tylko parę miesięcy, inni prawie całe życie. Są to Alfons Wycisło, Józef Szparc, Józef Szwed, Teodor Cieślok, Józef Piszczyk, Józef Pawłowski, Józef Pawlica, Józef Wojtynek, Wiktor Lokaj, Aleksander Wodniok, profesor Franciszek Tiszny, Rudolf Wilk, Antoni Opiełka, Flawiat Gurecki i Mieczysław Dziedziel. W czasie powstań śląskich zginęli Teodor Brus. Stanisław Bojdo i Jan Żurek. Rozstrzelanie na Mikołowski Kroniach Józef Miedza, Bernard Wikarek i Stanisław Kopel. zamordowani w obozach koncentracyjnych Ryszard Miczka, Gerard Krawczyk, Antoni Ciałoń, Stanisław Płosko, Stanisław Szopa, Bernard Krawczyk, dyrygent. rozstrzelani na Westerplatte. W tym miejscu powinien pojawić się dźwięk złowieszczy Bebla, bo polegli za Polskę. Na po